Fajnie było w pokoju.
Wrócisz do swojego. Szukałem też innych mieszkań na wynajem, no ale ceny tak poszły w górę, że no nie stać nas, więc no wracamy z powrotem.
A finansowo zmiana mieszkania, jak się odbije na waszym budżecie?
No w sumie wychodzimy na to samo, bo tutaj trzeba było płacić czynsz, tam będziemy dopłacać za paliwo, więc wyjdziemy w sumie na równo. Te moje szczęście, które już było tak blisko, gdzieś tam jednak uciekło ode mnie. Człowiek się zderza z taką ścianą rzeczywistości i musi znowu gdzieś tam wrócić do tego, co było.
O, jest Bogdan.
Pomocnik?
Cześć.
Tak, tak, pomocnik. Jedyna osoba, jaką się udało zorganizować, no bo wiadomo, jest sobota, wszyscy do roboty. Dobra, telewizor.
Dasz radę?
On jest sklejony od dołu.
Mimo że w wynajmowanym mieszkaniu spędzili tylko kilka miesięcy, motorniczowie, a zwłaszcza ich dzieci, zdołali już w nim na dobre osiąść i przyzwyczaić się do nowego miejsca.
No, przeleciało, nie?
Kuźwa, wszystko mokre. Zimno. Żadna pogoda nie jest dobra na przeprowadzki.